Tam w oddali biega mój przyjaciel smileslow. Jak widzicie, skacze, yy, podskakuje. Drodzy widzowie, założę się, że nie będziecie szybsi od niego. Uwaga, robimy wyścig. Macie dosłownie cztery sekundy, żeby zostawić łapkę w górę, zanim smileslow kliknie w dzwona, który jest tam, za tymi skrzynkami. Dobra, uwaga widzowie. smileslow gotów, robimy wyścig. Trzy, dwa, jeden, start!
Wyścig? Dobra, dobra, dawaj.
Musisz kliknąć w dzwona, szybko!
Okej, biegnę, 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 szybko, szybko, szybko.
Widzowie, subskrybujcie kanał.
Bum!
O, kliknął dzwona, brawo!
Już.
Subskrybujcie nasze kanały z dzwoneczkiem, bo to jest mega ważne. A dzisiaj razem z smileslow będziemy pokazywali naprawdę niesamowite rzeczy, które są ukryte w tych skrzynkach. Drodzy widzowie, jeśli chcecie zobaczyć, szybko subskrybujcie ten kanał, ponieważ wbijamy dwieście tysięcy subów. No to co? smileslow, na trzy cztery klikają, oczywiście klikają subskrypcję, a my otwieramy skrzyneczkę.
Działamy.
Yy, uwaga. trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden, teraz!
Wow, co to jest?
Ile rzeczy tutaj jest. To są chemikalia.
Chemical X, to są jakiś związek X.
Dzięki tym miksturkom właśnie będziemy mogli zamieniać moby zwykłe w mutanty, a później w nie się również też zamienić i grać jako mutant.
O. Dokładnie widzowie, więc szybko zostawiajcie łapy w górę oraz subskrypcję.
Full, dosłownie, Matruner, ty tak samo weź.
Dobra, weźmiemy sobie troszkę. Dobra, bierzemy, bierzemy.
Tak, ja dużo biorę. Cały ekwipunek prawie, dobra, zostawię tylko troszeczkę, zostawię sobie troszeczkę miejsca na, na zbrójkę.
Wow. Cały ekwipunek? Wow. smileslow. Ale chodź zobaczymy, co jest w tej skrzynce.
Dużo weźmy tego.
Tutaj również jest ciekawie.
A w tej skrzynce właśnie, tutaj mamy, tu możecie kliknąć drugą łapeczkę.
Uuu. Dokładnie, z łapeczki, łapeczki.
<laughs> Dobra. A tutaj mamy rzeczy. Itemy dokładnie przy, przydatne dla nas, dlatego że musimy się ubrać bardzo mocno, dlatego że te mutanty są twarde.
Ło, idealnie.
Ciężko będzie nam je pokonać, więc musimy mieć wszystko najlepsze, nederytowe.
Mamy najlepszą zbrojkę w Minecraft, rozumiecie to?
Ta, tak jest.
Tylko nie enchantowana, widzę, no.
Bierzemy tę siłę. Odłożę sobie łuk, jeszcze wezmę strzały, tak samo. Dobra, tyle chemikaliów, tyle mi tego wszystkiego wystarczy.
Chemikalie są, ale mamy strzały, w sumie trzy staki.
Bierzemy tak, układamy sobie, no. Super.
Będziemy musieli tak naprawdę zawalczyć, ale smileslow, słuchaj, teraz jest najważniejsze, musimy poczekać do nocy, ponieważ w nocy pojawiają się mopki.
Tak. Właśnie, noc jest najważniejsza, bo czekamy na zombie, czekamy na endermana, creepera, różnych takich, bo w nich właśnie dzięki tym miksturom Chemical X możemy zamienić w potwory, mutanty.
Możemy...
Spróbujmy to zrobić na owiecce, dawaj.
Właśnie na owieczce, dawaj, spróbuj, weź ją strzel.
Zobaczmy, na owiecce. Pyk, owieczko, a masz!
Dawaj, tylko da, czekaj, bo ona ucieka. Ło, dostała.
Dostała. Z tego wychodzą różne czaszki.
Co jest? Patrz, patrz, smileslow, co się dzieje?
Patrzcie, jak ona się trzęsie. O, o, co jest grane z nią?
Czy ona wytrzyma ten, ten...
O, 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 co to było?
Wow! Ej, ona nie wytrzymała presji, słuchaj, wybuchła, rozumiesz?
O, ale to było dziwne, widzieliście?
To jest...
Bo to jest takie chemikalne.
<gasps>
I to tylko mogą wytrzymać yy, potworki.
Zobacz! SmileSlow, za momencik będzie noc! Będziemy gotowi.
Tak, i wtedy szukamy zombie, zamienimy w ich mutanty, następnie pokonamy i będziemy grać jako oni.
Dokładnie.
Będzie super.
Dokładnie.
Dobra, okej, spróbujmy teraz, może czekaj, owieczka nie jest tu jakaś króweczka. Ej, mam, mam plan, wrzucę, wrzucę w cztery owce.
Króweczki, muci...
Dawaj, w cztery owieczki rzucimy.
Dobra, a ja w kurczaka, może będzie mutant chicken. Wow!
<laughs> Mutant chicken.
Uwaga, patrz.
A macie!
Chicken.
Dwie owieczki, a macie!
Pomóż!
Dostały.
Dobra, chicken dostał.
Nie, tylko jedna dostała. Jedna tylko.
Tylko jedna?
No. Patrz, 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 co się z nią dzieje. Pa, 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 pa.
A ja właśnie z chickenem, patrz.
Wow!
Wybuch!
Kurczaka wysadziło w powietrze.
Wow! No to patrz, tam jeszcze konie są po lewej stronie.
No niestety. Czekamy na noc, to troszeczkę sobie tu zmniejszę. No i słuchajcie, no i tutaj czy, musimy szukać tego zombiaka, yy, creepera, kogokolwiek.
O.
Zaraz powinni wyjść tutaj z lasu i bierzemy się za nich.
Dobra, ale w, w co byś chciał zamienić? W zombiaka, czy creepera, czy, czy szkieleta?
Obojętnie.
Ej, spoko, bo znalazłem trochę...
A masz! Dostał!
Ej.
Tak, tak, dzieje się! Uwaga!
Czekaj, co się dzieje? Gdzie ty jesteś?
Zmienia, zmienia! I, i, i niestety nie dał rady, nie przeżył.
Ej, ja chcę to zobaczyć. Eee, eee, w konia?
Nie.
A bo ty, SmileSlow, znalazłem trochę pochodni, jakbyś potrzebował, zobacz.
Nie, nie da rady, no.
Tutaj.
Ej, gdzie są te zombiaki?
Chcesz pochodnie, czy nie?
Halo?
Trzymaj, masz sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery.
I co? Ja mam, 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 wow, ile tyle, tyle masz pochodni?
sześćdziesiąt cztery pochodnie były w wiosce.
Ej, a gdzie jest, gdzie jest ten? Gdzie jest zombiak?
Wiesz co, na zombiaka musimy poczekać.
Albo Enderman? Taś, taś, gdzie jesteście?
Ej.
Przyszliśmy po was, mamy chemikalia, chemikala.
Jest szkielet! Po lewej stronie mamy szkieleta! Chodź tu, szkielecie! O, zobacz, tutaj mamy kolegę.
Gdzie, gdzie widzisz szkieleta? A gdzie jest kolega?
O, biegnie już za mną!
Gdzie jest kolega? Czekaj, czekaj, nie zamieniaj go. Gdzie jesteś? A tutaj widzę cię, widzę cię.
Yy, tutaj, zobacz.
Biegnę, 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 biegnę.
O, o, o.
Szybko, szybko.
Rozstawiaj pochodnie, musimy oświetlić dużo, dużo yy, miejsca.
Okej, i walnijmy teraz w niego tymi chemikaliami. Okej?
Czekaj, dawaj rzucimy razem, uwaga.
Dawaj. Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden.
Teraz go!
O masz!
Bum! Dostał! Tak, zmienia się.
Ło, podwójną dawkę dostał chemikaliów.
Uwaga, uwaga, co się z nim stanie? I...
Uważaj, strzela w ciebie.
I, i zmienił się w mutanta to on!
O, biegnie od razu na ciebie, ziom!
Zobaczcie! Ła, dostałem!
Jaką zestrzał... O masz!
Ała, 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 nawalaj, padam, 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 padam!
O masz! Wo, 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 wo.
Nawalamy w niego, nawalamy w niego, mutant szkieleton, widzicie to?
Jak on nawala, on jeszcze zatruł, nie wiem.
A masz ty!
Ło!
A masz, dostaję w głowę, a masz!
Jak wywalony jest, ty!
Jak mnie nawala, zobacz!
Czekaj!
Co, skacze?
Wow!
A! On skacze!
Jaki pocka... A masz, a masz!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, nawalamy, nawalamy go, full!
Wow, odepnął mnie.
A masz!
Chodź tu, gostku.
A masz!
A masz, a masz.
A masz tego! O, ale mnie wywalił!
O, no on ma po prostu jakiegoś kno, noka takiego niezłego.
O chłopie! Musimy go pokonać i będziemy grać jako mutant, nie? Dawaj, nawalamy go ze wszystkiego.
Siekierką! A masz!
Dawaj, siekierką.
Ło!
Tak, padł!
Co?
Rozwaliłem go! Zjadłem go.
E, zobacz, ale tu jego kości są.
I mogę... Ej, to są jego części ciała.
Czekaj, możemy zebrać?
Pozbierajmy to. Chyba tak.
Czekaj. Ty możesz zwie zebrać, no.
Tak, kliknij prawym przyciskiem, mam jego kości! Mutant Skeleton Limp, zobaczcie! Mutant Skeleton Pimp, L, rip, pimp, limp, pimp.
<gasps> O, ja głowę tutaj mam, zobacz, SmileSlow! Zobacz, tutaj głowa jest, leży.
Co? Zombiaki idą.
Zobacz. Zo- zobacz.
Głowa jego? Pod... O, podniosłem, ej, masz głowę jego! Załóż na głowę.
O, ej, mogę ją założyć?
O ty zombiaku mały.
Patrz! Jaka ogromna.
Pokaż, jest, masz głowę jego? Czekaj, bo mnie zombiak. A masz ty!
A masz wy! A masz wy!
No ty, zjadłem zombiaka.
Pokaż mi.
Dobra.
<laughs> Matruner zamienił się w szkieletora.
Jak to wygląda? Dobrze? Ale jaką mam szczękę, widziałeś to?
Ty, pięknie, pięknie wyglądasz, chłopie.
Szczena jak normalnie, jak ta lala.
<laughs> Creeper idzie, dawaj Creepera zamieniamy w mutanta.
O, creepera, czekaj, tylko muszę ściągnąć tą głowę i hełm nałożyć.
Creepera dawaj, Creepera dawaj. Ej, nie uważaj, bo stracimy go. Nie, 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 przerzucam w niego.
Je...
Dostał, tak.
Wow. Masz drugi!
Uwaga, uwaga, co się z nim dzieje, zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie to.
Cyk.
I co to będzie, co to będzie, co to będzie?
O.
Zamieni się, zamienił się.
<gasps> Jaki poła!
Jaki wielki, uważaj, Matruner.
Biegnie za mną! Ratunku, ratunku, ratunku.
Uważaj, uważaj, uważaj. Jak skacze!
Co to?
Wow!
Ej, patrz, jakieś małe minionki zrobił.
Jak wy... Co jest mini creepery? Jaki mutant jak on nawala.
O masz!
Uuu!
Pum! Dobra, te małe zginęły.
Dawaj, dawaj, nawalamy go! A masz, ty creeperze! A masz! Jak on nawala!
Dobra.
O ty, dos...
O masz!
dawaj, dawaj, dawaj go, full! Jak on skacze!
O ma... Wow!
Jak wysadził się!
Co jest grane? Patrz, jak on wywalił do nieba.
O ty mały jeden wredny!
No masz, o masz!
Ja ci damy, dawaj, nawalamy go, nawalamy!
O ma...
Jak on skacze cały czas wybucha!
Wow!
Co jest grane, co pisze?
No nieźle.
Jak on nawala cały czas.
Ty, czekaj, o, o, o! On się teraz wciąga nas, wciąga nas!
O nie, co on robi, co on robi? Ej, nie!
Jest!
Pokonałeś go! Pokonałeś go!
Wciągnąłem go.
Zjadłeś go!
Ty!
I mamy jakieś jajko, co to jest?
E, co to za jajo?
Uwaga.
Bierzemy je?
Wziąłem jajo.
E,
Ty? Ja mam tak ty, jajo na głowie!
<laughs> ty!
Jajo creepera na główce mam, na dyńce.
Masz je na głowie! O!
Teraz ty masz!
O!
Co jest grane?
Moje! Zabrałem ci! Ty, można w berkach grać, ty.
Jajo na głowie, ty. Co za dziwne.
<laughs> Zabieram ci jajo!
Wazon, wazon na głowie, chłopie.
Jajo jest moje. <laughs>
<laughs> Patrz. Jakie dziwne. Dobra, mamy dobitych już dwóch mutantów.
Ding, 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 ding.
Teraz pozostało dobić kolejnych. Przykładowo Enderman, Enderman, tak, widzę go.
Gdzie są Endermany? Czekaj, tam.
Spojrzałem mu się w głowie, biegnie do mnie.
O, o, to szybko chemikaliem go!
Walnijmy go chemikaliem.
A masz!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Dostał! Dobra, leci, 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 leci tu.
No masz, dostał. Tak, tak, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Czekaj, nie wiem, teleportował się gdzieś tam, patrz.
Ej, tam jakiś leci.
Widać?
To jest.
<gasps> O, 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 o.
Zmienił. <gasps> Jaki wielki, co? Ile on mają rąk?
A masz!
Ło, jaki gigant! Ała, ała, nawala mnie!
A masz!
Ty nic nie widzę, oślepił mnie!
Patrz, jak się teleportuje.
Oślepił mnie, oślepił mnie! Ła, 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 ła!
Co?
Nie widzę nic, Matruner, bierz go, Matruner, Matruner!
O masz! Yy, czekaj, bo on z drugiej strony przyleciał.
O, jak mi... O, co on mnie rzuca? Ej, co jest, on mnie rzuca tym?
O, o masz!
O, ty mały jeden.
Czym?
Nawalaj, nawalaj! A, wywalił mnie do góry, lol, padam! Mam mało serduszek, dos...
Czekaj, co jest grane?
Wow, jakieś kręcenie w głowę.
Ła, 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 ła. Dobra.
Co on robi?
Co się ro...
Co jest grane? Wow!
Wow!
Co on nawala?
Co to za efekt jest?
Patrzcie!
A masz, gościu, wynocha mi stąd.
Jaki chłop! Ty dawaj, ej, on przyzwał swoich kolegów!
Patrz, jak...
Ich jest więcej, jaki mutant niesamowity!
Jakieś duchy endermany.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
To są jakby duszki endermany, rozumiesz? A masz!
Ej, widziałeś to?
No widziałem fioletowe.
Ja cię uderzyłem, przepraszam.
Pa...
Ej, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Ło!
A masz siekierki!
Teleportował mnie!
A masz! Ole, jaki jest...
Teraz ja mam oślepienie, pięknie, dziękuję bardzo.
Dawaj, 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 ej, zwolnił mnie, wywalił mnie do góry, padam!
Czekaj. O, tu był gdzieś.
Zrzuty, zrzuty, siłę piję, siłę piję, będę go bił bardziej. Wypij sobie miksturę siły. Ej, on wziął kolegów sobie swoich.
Miksturka siły, dobra, mam miksturkę siły, szybko, szybko, szybko.
Kręci mi się w głowie, chłopie.
Ty, dawaj, dawaj, dawaj.
Ojeju.
Jezu, te duchy mnie atakują, no wynocha mi stąd.
Ała, ała, wywalił mnie do góry, ty, co za, on mnie cały czas teleportuje, jeszcze zombie mnie bije.
A masz. O, ile on ma hapsów? Czaisz to, co to za...
O ty ginty, zombiaku jeden.
Patrz, jaki...
Co on robi?
Juuu.
Wow!
Nawalaj go!
O, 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 nawalam, nawalam, walam.
A! Co jest? Jakiś typ przyzwał jakiegoś klauna!
Co to jest?
Klaun tu jest jakiś! A!
I on się śmieje, ten clown.
Co mnie bije? Nie!
Czaisz to?
Rozwaliłem kogoś w ogóle.
Rozwaliłeś kogoś? Dobra, a masz.
Gdzie jest ten? Ej, gdzie jest ten mutant?
Yy, a masz. A masz.
Ej, gdzie on jest?
O, tu jest, za tobą.
Tutaj się tepnął mnie, tepnął mnie! A, pada, pada, pada!
Za tobą. <laughs> No nie wiem, nic nie widzę.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, z łuku, z łuku!
Nie wiem, gdzie on jest, z której strony taki oślepiony jestem.
Z łuku, kręci mi się w łepetynnie, chłopie, nie widzę!
A, a masz. A, ma, a to ty, smileslow, sorry.
<laughs> Nie mnie, matruner, nie mnie! Jestem to...
Wynocha!
<laughs> Ej, jak go pokonać?
Wynocha. Coś wciągnąłem, jakiegoś pajączynę.
Halo. Ej, no jak ciężko go.
A, ej, nie wiem, on jest przemocny, czekaj, bo to trzeba te dziady rozwalać.
Mutant. Ej, gdzie on się tepnął? Dobra, tutaj jest, tu został, został wrażenie.
Tu jest, a masz, jest!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Tak, pokonałeś go, pokonałeś go.
Wow!
Tak, to jest...
Wciągnąłem tego Endermanito.
Co się dzieje?
Co to jest?
Co to się pojawia? Takie dziwne.
Ty, to jakieś... Jakieś dziwne efekty.
Ej, ła.
Dawaj, rozwal to, rozwal to!
Co, mam to rozwalić?
A!
A co to jest?
No dawaj, da radę rozwalić to wszystko, no.
Co to robi, ej? A, koniec. Ej, ile dostaliśmy tu oku?
Bro! Ile pereł, ile oczu Endermana.
Oka. Pereł.
Niezły dropik, to był dobry dropik, to już można ładnie po...
Wow. Ej, dobra, to jeszcze zombie, jeszcze mutant zombie. Z mutant zombie jeszcze brakuje.
Jeszcze z... Mutant zombie?
Tak, mutant zombie.
Dobra, oho, dobra.
Ej, Enderman jak mi jakiś mi nawala.
Wynoś się, Endermany, wynoś się, Endermany.
Wynoś się, Endermanie. Ej, mutant zombie jeszcze.
Patrz, cyk.
Czekaj, weźmy kogoś.
Eee, co to tam idzie?
Tam ktoś chodzi w ogóle. Z głową.
SmileSlow.
Ej, co to?
Widzisz to?
Jakiś z głową tam.
Coś ma... Coś ma głowę w...
Ej, dawaj szybko zombiaka musimy, zombiaka, zombie szukaj, zombie szukaj, bo słońce zaraz będzie.
Schody na głowie ma. Dobra.
Zombie, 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 zombie.
O. To szybko do lasu, tam gdzie ostatnio. Uważaj!
Dawaj, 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 widzę zombie, widzę, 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 zamienię go, zamienię go, a masz, dostał, dostał, dostał.
Jakiś typek przybiegł za tobą. O! A masz! Dobra, zamieniamy go!
Ej, tu jakiś jest z pazurami w ogóle nawala.
Wynocha, wynocha gościu. Wow!
Wow, jest mutant, tak o to nachodziło, tym mutantem możemy też grać.
Ja go klepnął! O, o, za mną teraz biegnie.
Dawaj go, dawaj go. Uhu, nawalamy go, nawalamy go, nawalamy go, full, full, full.
O masz! A masz! A masz! A masz!
A masz ty, a masz.
Jak mnie wyrzucił!
Jak on skoczył, <laughs> jak on skoczył. A masz ty, a masz, a masz dostał.
Ty, on mnie wyrzucił w górę, a później skoczył w moją stronę. O masz! O masz!
Tak padł, dobrze, leżeć, leżeć, leżeć.
Jest! Leży! Dawaj, bigo, bigo, bigo! Szybko. <laughs> Leżeć.
Leżeć, dobrze.
Gleba!
O, wstaje, co jest, wstał.
O, jaki...
A, wywalił mnie.
Boże!
Na tyjcie się rzucił we mnie, C C.
Dobra, leży gleba!
Leżeć, leżeć.
Kolejna, patrz.
<laughs>
Podłoga to lawa.
A masz, a masz. O ty mały.
Czekaj, patrz.
No dawaj go, dawaj go.
O, o masz, o masz.
A masz ty.
Dobra.
O, dostał, znowu leżeć.
Czwarty raz leżysz, widzisz? I jeszcze podskakujesz ziom, no.
Ja jeszcze podskakuję.
Rozumiesz?
A masz, drugi raz, drugi raz, dawaj, dawaj.
Dobra, teraz ja. O masz, o masz.
A masz leżeć. A masz.
Leżeć.
A masz.
Leżeć. O!
Ej, nie, zjadłeś go, a ja?
<laughs>
Ej, ty wszystkich zjadłeś, a ja?
No nie wiem, no.
No weź, no.
Chciałbym spróbować jeszcze jedną rzecz. Będzie to, uwaga, uwaga, bałwan.
Uuu. Co? Bałwana budujesz jeszcze?
SmileSlow. Nie wiem, chcę to przetestować.
Nie gadaj, że jego też możemy zamienić w mutanta.
Zobaczymy, czy to wyjdzie. No nie wiem, trzeba spróbować. Może... O! I zobacz.
O, zrobił.
Jest!
Okej, mamy, mamy bałwana zwykłego, to jest bałwan, ruszający się.
Siemka! Dzień dobry. Czekaj, może stworzymy drugiego.
I co?
Może... O, tak.
To jest, dorzućmy chemikaliami, uwaga, zobaczmy, co się stanie.
Dawaj, dawaj. Cyk, cyk.
Raz, dostał. I drugi raz, uwaga, uwaga, czy się stanie, co się stanie?
I co? Zamieni się, czy nie?
Czy coś się zamienią? Tak jest!
Patrz! <laughs>
Ej, gdzie on biegnie, patrz. Drugi.
O, a gdzie drugi? Ej, drugi zginął.
Ej, ej, a drugi wyparował. Ty biegnie, zobacz.
O.
Normalnie sobie tutaj stoi.
Ty, ale on chyba nas nie atakuje, on jest chyba dobry.
A masz dyńkę! Bum!
O, o, no hita go żeś walnął.
U, pokonałem go na hita. <laughs> No nieźle.
Co jest grane?
A teraz w nie się zamieńmy.
O, o, smileslow, co jest grane?
I teraz się zamieniamy we dwoje, zobaczcie!
O, rosnę! Rosnę!
Gramy jako mutanty.
O.
Uuu, Matruner.
Co się dzieje?
Tu z tyłu jestem.
No jestem, jestem, widzę cię, no czekaj, bo...
Czekaj, no jak ty masz głowę wykręconą? Nie widzisz mnie. O teraz! Co jest grane?
O, teraz się patrzę na ciebie, w twoją stronę.
Chłopie, ty masz wykręconą głowę.
No nie wiem, ty zruszam głową, zobacz. Do you see me rolling?
Ej, <laughs> ej, ej, stój, stój, stój w miejscu. <laughs> O, jok. No nie, nie obracaj się, nie obracaj się.
No.
Co jest grane? No czemu się obracasz cały czas?
No.
Nie obracaj się. Ej, ci głowa normalnie jest skrzywiona w dół. Czaisz?
No, wiem.
Lol. Ej, czemu ty głowy nie możesz wyprostować?
Nie wiem. O, wow!
U, wybuchłeś!
Co jest grane?
Jak niby?
Nie wiem.
To jest grane, jak to zrobiłeś?
smileslow. Nie wiem, jakoś wybucham.
Ej, potrafisz wybuchać!
No nie mam pojęcia, o co chodzi.
Ej, mamy, będąc mutantami, mamy ich efekty. Ja zostałem mutantem śnieżnym, takim golem, golemem śnieżnym, ale nawalasz.
No. O, zobacz na mnie, patrz, jak głową fajnie ruszam. I dum, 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 dum. <laughs> Czekaj, a co, coś ci mogę zrobić, czy nie?
A jak testować? Jak testować? Co mogę kliknąć tutaj?
O. I BUM!
Co ty zrobiłeś?
O, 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 sorry.
Ała! O nie.
Przepraszam, smileslow, gdzie ty jesteś? Jesteś w wiosce czy obok?
Tu jestem.
O, w wiosce się zespawnowałeś, idę do ciebie. Zobacz, teraz z tymi owce.
Zobaczcie, gdy biegam tym bałwanem, to normalnie pode mną respi się śnieg.
Bum! Co?
Spójrzcie, <laughs> no.
Ej, to ty możesz cały świat zamienić w, ś- w śnieżną krainę.
Śnieg. Tak, biegając mogę zamienić wszystko pod sobą w śnieg.
<laughs>
Yy, zobaczcie, ej, czekaj, nie, nie, nie. To tylko trawę zamieniam, a ścieżkę nie mogę. A zobaczymy tutaj.
Eee...
O, a drewno mogę, dobra, a ogródek?
smileslow, jak myślisz, uda mi się zniszczyć ten domek, czy nie?
Przechodzę po tym. Ziuziu, ten creeper.
Jak jest?
Tak, ogródek da radę. Ej, ja zamrażam w lód wodę!
Co?
Uuu, no nieźle.
Bez kitu. Ej, ej, ej.
Tak, ja mogę zamrażać wszystko, bo jestem bałwanem, śnieg i, i mróz.
A ja za momencik zniszczę ten domek, uwaga. Trzy, dwa, jeden, BUM!
Chodzę sobie coś. Co ty robisz? I bum!
I BUM!
Uhuhu.
Czekaj, o, jabłuszka, ładnie, ładnie, czekaj, jeszcze raz.
No nieźle. Jakie ty masz efekty, bo będąc tym właśnie mutantem creeperem.
I BUM! No.
Ciekawe, czy tak potrafi skakać jak oni. Mamy właśnie wszystkie umiejętności, możemy grać tymi mutantami.
No właśnie chyba nie.
Zobaczcie, jak ja chodzę. Bu, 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 czekaj, walnę kogoś.
Mogę zniszczyć całą wioskę.
A masz, villagerze! A masz ty! A masz!
<laughs> Ej, dobra.
A czekaj, walnę z tego. A masz ty! A masz ty!
A ja zniszczę domki wam wszystkie.
Oj! Ja nie wiem jak śnieżak...
Dzwon będzie, czy nie będzie?
Ja nie wiem jak z tych kulek nawalać śnieżnych.
Wow!
O, spadł na dół. <laughs> Nie wiem jakby z tych kulek, bo on też chyba nam może nawalać z tych kulek, albo nie może, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem. Dobra, ej, może zamienimy się jeszcze w coś innego.
Coś innego. <laughs> To jest dopiero super mutant.
smileslow, ja też się zamieniam w Endermana, zobacz! O, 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 o.
No, pokaż. Ja, dwóch mutantów Endermanów.
Jaki wielki!
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Wow.
A masz wypetynę.
Chodź tu, ja ci zaraz pokażę.
A masz. Co ty rzuciłeś?
Ła!
<laughs> A masz wypetynę.
Ła! Ła!
A masz. O!
Pokonałeś mnie!
O.
Mam rękę Endermana!
No właśnie, ja też mam.
To jest...
Lat...
Ej, potrafię się tepać! Jak daleko, zobaczcie!
Co? Co ty gadasz?
No, no zo... Ej, co? Aż tak daleko? Patrz, zią!
Ej, to chyba w wyznaczonym miejscu, gdzie byś chciał tylko.
Bum! Zią! O, chłopie, ale jak daleko?
Wow.
Na drzewo do końca drugiego końca mogłem się tepnąć tutaj. I zobacz, tutaj z tej strony tak samo, wziął!
Patrz, cyk, ja też się mogę teleportować, patrz.
Nawet na to drzewo. Pół, jestem na drzewie.
Gdzie ty jesteś?
I na drugim drzewie.
Aż tak daleko?
No bardzo daleko mogę.
Co ty gadasz? Czekaj, ja spróbuję, ja nie mogę. A nie mogę z shiftem.
Dawaj do mnie, widzę ciebie.
Jestem.
O, tepnąłem się. Widzę cię, widzę cię.
<laughs>
Zobacz, kocie będę. Puu, jestem kocie, siema.
Siema.
<laughs> Ale ty głowę wykrzywiasz.
No, to potężne, patrz.
I bum, jestem koło domku.
Pyk.
I bum, jestem koło drugiego domku.
No, to teraz możemy... Ej, będzie noc, to będziemy mogli się nawalać z nimi.
Jak chcę. A sprowadźmy, zobaczmy, czy na słońce mogę.
Wow.
Uwaga. I pyk, pyk.
Na słońce?
Aha, nie da rady, nie da rady na słońce, za daleko.
Unst unstable to teleport to the this occasion.
Ale szkoda, byłoby fajnie, nie? Jakbym na słońce się teleportnął albo na księżyc. A, uderzyłeś mnie. Co?
Tak?
Tele teleportając... Ej, dlaczego mam oślepienie? Jak ty mi zrobiłeś to?
I nie wiem. Nie wiem.
Oślepienie mam. Chłopie, nic nie widzę.
Jak się... Co ty gadasz?
Ła, ła, to się bije.
A ty...
Ej, padam.
Musisz, musisz się na mnie teleportować.
Ła, ła, piję. Ej, da, dostaję obrażenia, padam. Co mnie nawala?
Serio?
No serio, dostaję cały czas. To się do mnie tepło. Ej, jakiś inny mutant chyba mnie nawala.
<laughs>
Co ty jesteś?
To twój kolega Matrunerito.
A to ty jesteś. Jak ty mi zrobiłeś oślepienie? Ja się przestraszyłem.
No musisz, kli musisz kliknąć na mnie i shiftem, patrz.
Jak?
Tu.
Teraz?
No na mnie kliknij, na mnie.
Teraz? No, no kliknę na ciebie.
Po, no tak, żebym, żebyś się teleportował koło mnie, no.
No, no i teraz dałem. No teraz. No, a, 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 teraz.
Nie.
Jak?
O, oła. No dostałem, no.
Dostałeś? O.
Oła!
<laughs> Ile dostałeś?
Oła! No, serduszko. Ała, zostaw mnie!
<laughs> Ile dostałeś? A masz, a masz.
Zostaw mnie! Ła, oślepiłeś mnie!
A masz, ty.
Ty jeden.
A masz.
O, cię będę tutaj zaraz.
A masz.
A masz. Uważaj! Mały zombiaczek cię atakuje teraz.
A masz ty, a masz.
O, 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 złote jabłuszko.
Ej, co jest? Mały zombiak ci bije.
O, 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 o.
Ej, mały zombie.
Złote jabłuszko.
A masz ty.
Patrz. Masz!
A masz.
A masz!
A masz ty, o ty masz.
A masz! Cyk. Cyk.
Dostał, tak.
Cyk.
Bum. I zombiak.
Yy...
Mutant zombie.
Zombiaczka.
A masz, ej, co ty mi nawalasz?
Dobra.
Co jest grane?
No ja cię rozwalę.
Ej, dostałem młot jakiś.
To tego małego muszę rozwalić.
Ej, mam młot. Czekaj, patrz, patrz, mam młot.
Ej, a masz!
Hulk Hammer. A masz.
No ty... Ej, faktycznie on...
A masz. Wow, co jest? Internal server error.
<laughs> Wywaliłem cię tym młotem z serwera, czaisz? <laughs> Gonią mnie, biją, ała, ała, ała.
Mamy jego młot. Ej, tu się goni. A masz tego.
No właśnie on goni mnie, oh my god.
Znaczy, w zombiaka możemy nawalać.
Wynocha.
Jaką mam... Ej, czekaj, wezmę te pochodnie wywalę.
Cyk, cyk.
A masz. Czekaj, mogę? Dostał, tak. Czekaj, czekaj, z tej strony.
Ja będę chemikaliami rzucał, masz ty.
Nie, nie. A masz, dostał.
O, dostał.
Teraz mogę go odepchnąć.
O, masz.
Dostaję, patrz, zombiak atakuje zombiaka, jak to wygląda.
O, masz.
Taki malutki atakuje takiego wielkiego. A masz ty.
Czekaj, ja tutaj normalnie... O, masz.
Rozwaliłem go. Ile dostaję serduszek na dwa hita tylko? Co? Ej, co ty gada?
Serio?
Co, o co to tak wysadził w powietrze? No masz wypytynę. Na dwa hity to coś rozwaliłem.
Słyszałeś to?
Wow, jaki jestem silny, jaki mocny.
Słyszysz to? Co to za dźwięk był?
Jaki dźwięk? Patrz, wszystkich na hita rozwalam. A masz, a masz, podchodzimy, dostaję.
Nie wiem. Ej! Ja chciałem stworzyć kolejnego ziomka, żeby z nim zawalczyć.
Ej, możemy zagrać mutant kota przy, przeciwko mutantowi.
I masz!
Świetny plan. Cześć, zamienię go w mutanta i będziemy się bić.
Zobacz. A ja creepera zamieniam.
O, dostał? Tak, dostał, dostał, dostał. Ja zamieniam szkieletora.
Dobra, i zamienia się. Jest!
Zobaczymy, czy on będzie jakiś mocny.
Dobra. O, masz!
Ja mam dużo obrażeń. O, zamienił się.
Pyk!
O, masz, dostaję.
Zobacz!
Uuu, jak mnie walnął.
Dostaję, dostaję.
Co? O ty mały jeden, a ty gościu malinowy.
I co, jak ci idzie? A co ty masz za głowę jakąś skrzy...
Biję go, biję go, biję go. Skacze, on skacze. Ej, o, nie ma ode mnie.
Co ty masz za głowę jakąś?
Co jest, on otworzył jakby.
Jakieś dzwoneczki.
Cześć, on otworzył swoją klatę i chciał mnie zjeść klatą.
Wow!
I mnie nawala. O, dostał na hita, rozwaliłem go.
Ale jak ty...
O, ej, tu jest, co jest?
<laughs> Dawaj tego dziada teraz. Weź go.
<laughs> Ten skacze, wybucha.
Weź, bo on mi... A gdzie ty masz głowę? Boże, straciłeś, gdzieś masz z tyłu głowę. Zobacz.
Ja, ja mam wszystko. A, ła, dostał. O ty mały jeden. Ile creeperków tu?
Smileslow bez głowy skacze.
O ty gościu.
Jak to głośno!
Ty ile creeperów? O ty gin.
To malutkie creeperki.
Padaj, dostaję łepetynę, łepetynę mu. Co jest, on je?
Dobra.
<laughs> Mutant je mutanta. To jest grane, no.
Zniszczy całą wioskę, chłop, no.
Padaj, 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 nawalamy go, nawalamy go.
Dobra, rozwala, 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 wciąga nas.
O, tak, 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 czy gdzie?
Uważaj!
I bum, on wszystko wciągał ze sobą.
Wow. O, o, smileslow.
Co?
Zamieniam się w coś. Co, czym ja jestem?
O, coś innego. Zostałeś szkieletorem.
Tu?
Uuu, jaki ty masz łuk.
Szkieletor?
Ej, a powinniśmy też umieć tak skakać.
Uuu. Smileslow, ratunku! Ratunku!
Nim powinno też się gdzieś skakać, ale nie wiem jak.
Ej!
Co jest grane?
I, idzie, idzie do ciebie ktoś.
E, tam on skacze. O, to nie jesteś ty?
Uważaj. Nie, ja jestem na...
Matruner? A to jest ten kolejny mutant.
<laughs> Masz!
<laughs> On się zmienił. A ma, ej, jak ty...
Wynocha mi stąd!
Wow, z jakich ty strzałów do niego nawalasz?
Wynocha!
Ło, chłopie. Ej, coś mi nawala.
Wow.
Co za debil, ty mały jeden.
Trzymaj, masz!
A masz! Jaki mocny to był.
Wynocha! Weź go rozwal!
Dziwne tutaj.
Smileslow pomocy!
A masz, a masz, dawaj, o, ale mnie wywalił.
<laughs>
On tak potrafi skakać. Jak tu skakać jak on? Ej, jakim? No, ty mały. Ja też powinienem tak skakać, tylko nie wiem jak.
Nie wiem.
O, patrz, jak mnie nawala.
Dawaj, rozwalę go! Leży!
O, położył się.
Gleba!
<laughs> A ciekawe, czy ja też bym się położył.
Gleba!
Czekaj, może jakoś klikać tu trzeba, nie? To nie. No wszystko klikam i, i nic się nie dzieje. Pa, bum, dostałem lacza, bum, dostałem lacza.
Ej, ciężko, patrz jak on cię rozwalał, całą wioskę poniszczyliśmy.
Bum! Ej, Smileslow został zastrzelony przez matruner, co?
O. Co?
<laughs> Przez matruner. O, zestrzeliłem się tutaj.
Jak to może... O! Gleba!
<laughs> Nawalasz go z tego?
Leżeć! A masz! A nie, jak on leży, to ciężko go uderzyć, jakieś hity mu roz... zadać. Ty jak się patrzy na mnie, a ja po prostu mu headshot, headshot, headshot.
Hmm. Jak skakać tym? Mm, mm, mm.
Cyk! Leży po raz trzeci. Nawalam! Nawalam! Jest! Rozwaliłem go? Czy nie? Ej! Ty! Ja zamieniłem się w golema! Patrzcie na to!
Co?
Patrz w tego, tego, znowu bałwana mutanta. <laughs> Masz.
Zostaję innym mutantem, zobaczcie to!
Tyk.
Teraz będę szkieletorem. A ty jesteś kimś innym.
Szkieletorem? A ja jestem bałwankiem.
Ty jesteś bałwanem. A masz ty bałwanie! Z łuku, a masz ty!
A masz ty, a masz, a masz.
A masz, dostał strzała. Tak, gin, gin, gin bałwanie.
Zobacz, cyk, cyk.
Gin bałwanie, ty, ja ci podejdę cię walnę z tego młota, to zostaniesz. A masz ty, chodź tutaj, chodź tu bałwanie.
Ja, ja jestem zimny. A masz, a masz, a masz, a masz.
A masz ty bałwanie. A masz, a masz ty bałwanie.
Dobra.
Bum. No padaj żeś ty bałwanie, no.
Zostaniesz. No tak.
<laughs> Chodź tu, łepetynę ci dam.
<laughs> Ła, ła, ła.
Bałwanie jeden.
No nie bij bałwana.
Bałwanie, padaj.
Biłeś kiedyś bałwana? A masz, a masz, a masz.
No ile ty będziesz... <laughs>
Ile ty masz hapsów?
A, a, bałwana zabił.
<laughs> Nie, bałwan szkieleta rozwa- rozwalił.
Chodź tutaj, ty bałwanie.
A masz!
A masz, dostał, tak jest.
Zobaczcie, kto jest potężniejszy.
No dawaj, dawaj, kto jest potężniejszy, no i co, i co, haha.
No i co, i co?
I co, i co, i co, nie rozwalisz mnie, <laughs> haha. Ja cię rozwalę, ja cię rozwalę.
Ja cię rozwalę.
<laughs> Nie, nie rozwalisz mnie, nie masz rady.
Rozwalę. Będziesz jadł cały czas jabłka, to cię nie rozwalę. No, cyk, cyk, cyk.
<laughs> Nie rozwalisz mnie.
Słuchajcie, Team Matruner, uwaga.
Nie rozwalisz mnie, nigdy.
Team Bałwan.
<laughs> A masz, a masz, aha, ta cię rozwalę, ta cię rozwalę.
Masz, masz. Dobra, to teraz czas na konsumpcję. E, pach, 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 pach.
<laughs>
Dobra. Chyba to nie ma sensu, bałwan musi uciekać, patrzcie na to. Ja uciekam!
Chodź tutaj, bałwanie! Chodź tu!
Nie, szkielecie, nie mam z tobą szans, uciekam!
Chodź tu, bałwanie!
O, za, zaśnieżę ci całą wioskę.
Bałwan mi ucieka! <laughs> Ja nie mogę, patrz! Szkieletor ściga bałwana, no tego jeszcze nie grali, ty.
<laughs>
Dobra, nie mogę ze śmiechu, nie?
Nie, szkielecie, nigdy mnie nie dogonisz!
Chodź tutaj, chodź tu, chodź tu!
Nie dogonisz mnie!
Chodź tu! A masz!
O, o, dobra widzowie, słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Z łuku!
Mam nadzieję, że wam się podobało. Wbijajcie również do smileslow, bo również u niego są filmy, więc wbijajcie, gorąco polecam. Słuchajcie widzowie, e, pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, ponieważ wbijamy dwieście tysięcy subskrypcji już niebawem. E, również zapraszam na mój główny kanał matruner kropka p l Minecraft. E, macie wszystkie linki w opisie potrzebne. Instagramy, TikToki, sklep z koszulkami, gorąco zachęcam. Drodzy widzowie, to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszych kanałów. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się gorąco. Pa, pa!